Witam, jestem emanotoch, a to kolejny odcinek Strasznych Gier. Dzisiaj gramy w Forgotten, czy jak to się tam nazywało. Wcześniej tam nagrałem, ale muliło strasznie, więc tam były napisy i nic ciekawego innego nie było. Ogólnie tutaj wszystko takie białe jest. Taka mgła. <laughs> Tak. Można to zbierać, nie? No to nie. Co tu jest ciekawego? Nic. Tutaj nic. Tutaj... O! E. A, to pamiętnik jakiś, dobra. Tak, co tu pisze? Przepraszam za coś. Tak. Ciemno tu. O, mogę zapalić, dobra. Teraz wiem. Ktoś się dobija. Tutaj było wejście. A nie, to zamknięte, dobra. Ktoś tu jest? Jakiś gościu? Albo coś? Nie. Nie wiem, co tam pisze. Tak. Nie wiem niestety. Ale chyba nic ważnego. Chyba, bo nie wiem. Tak. Ogólnie, co tu mam zrobić? <laughs> Nie wiem. Nic nie wiem. Nic a nic. Tutaj coś jest? A tutaj obraz zniszczonych drzwi. Ech. Da się to otworzyć? Nie? Tutaj kto to... A, tutaj jest miszu jakiś. Tutaj normalnie podobne do czerwonego kapturka tutaj taki powinna stać wilk przebrany w babce i mnie zjeść. Ale że go nie ma. Tutaj są jakieś ulotki. I tak. Co tutaj jest innego ciekawego? Nic. Są jakieś klucze? Pewnie gdzieś są. O, telefon? Nie. Pilot, pilot. Gdzie to telefon w takiej grze? Ktoś się dobija ciągle, no. Stamtąd.
Pewnie w kuchni są drzwi. Klucze. No. Drzwi są. Drzwi to wszędzie są. Dobra. Tutaj są? Nie. Nie ma. Dobra. Tu nie. Boats. Coś tam i coś tam. <laughs> Co ten człowiek coś tam <laughs> jest nie darmowy. Nie darmowy, coś tam od jego coś tam. Nie, dobra, słaby jestem w angielskim. Co to jest? Baby calendar. A to ona urodziła dziecko jakieś. Jej chyba zjadł jakiś gościu. Człowiek. Niebezpieczne. Ale to bardzo niebezpieczne. Ja tutaj jest to dla dziecka wszystko. No to teraz wiemy. Tylko i co z tego? Jak nic nie wiemy, co tu zrobić. Dobra, co tu piszę? Sorry, przepraszam. Coś tam to zrobić co? <laughs> Proszę wziąć jej do szpitalu za pomoc. Chyba potrzebuję pomocy. Dobra, to jest... Co tu mamy zrobić? Nie wiem. Może będę wszystko klikał. O, tu jest coś. Nic nie ma. Trochę mi to przypomina grę Witch, którą kiedyś nagrywałem. No. Trochę. Bo tam też było w takim domu. Tylko tam nie wiadomo, o co chodziło, a tutaj wiadomo. Że człowiek zjadł kogoś tam. No.
Znaczy pewnie jak bym znał trochę lepiej angielski, to bym wiedział lepiej, o co chodzi. No ale nie znam to. Nie wiem. Ech. A to jest zablokowane. Tu nic nie ma. A gdzie było wejście do tego domu? Tutaj? Nie. Tutaj był jej pokój. Albo jego. Tak. Nie no, to zamknięte jest. Ech. Tak. Nie no, za chwilę będę. Dobra, tutaj jest klucz, nie zauważyłem go. No, bo jakbym mógł zauważyć. I co tutaj będzie ciekawego? Nic? Chyba. Oj, nie fajnie. Nie fajnie. Halo. Halo. Nic nie widzę. Nic, kompletnie nic. Ciemność tylko. I dźwięki niebezpieczne.
Bezpieczna.
Co tutaj się dzieje? A, zgasiłem? Nie wiem. Co tutaj się działo? Jejku. Zamknięte. To jest zamknięte. I to jest zamknięte. I to. Co to jest? Ja tu nie chcę być.
O, tutaj jest klucz, dobra. Teraz trochę mi mniej to zajęło czasu. Ale co to jest? Co oni jej robią? To to. To nie jest przyjemne. W ogóle. Co to jest? Aha, nic tu więcej nie ma? Chyba nie, dobra, uciekamy stąd. Bo tu trochę nieprzyjemnie. Kalendarz. Chyba cofnęliśmy się w czasie. Nie wiem. Ale naprawdę. Aha. I co teraz? Nic? Tutaj jest szafka, ale jej nic się nie da otworzyć. Te drzwi... Kolejna? Aha. Ja nie chcę tam iść. Co to jest? Ona chyba im... Co to jest? Chyba im zginęła. Chyba. Co to jest? Tak. Ojejku. Aha.
Zamknięte to, a było otwarte. Co to jest? Klucze? Nie wiem. A chyba do tych dużych. Co tutaj jest? A to potwór ich zabił. Albo tamten człowiek jakiś. Nie wiem, skoczymy tam. I co to jest? Co? I gdzie my jesteśmy? Na początku gry chyba. Chyba tak. No ale nie wiem. No to tak, to nie wiem, jak mnie było słychać tutaj. Czy dobrze, czy źle. Ale to było dość dziwne. Nie wiem, to było taki na klimat bardziej. Taka gierka. No ale dobra. Tak. Chyba tutaj nic więcej nie będzie. Tylko po prostu las. No. To jest coś. To tak. To z tego co wiem, to jest wersja alfa, to możliwe, że coś będzie w tej grze. To jak będzie pełna wersja tej gry, no to będę. No. A na razie to na tyle w tym odcinku, filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, nie hejtujcie. Link do tej gry będzie w opisie.